Lena, Lena.
Ale kwiatek. Ojeju, ale powolutku. Powolutku. Jej.
Tutaj jedziemy traktorami.
Tu jest tak nieładnie, tu trochę lepiej jest. Ojej. O, bam. Tata ona kawał kija je. Weź, bo tutaj z psami chodzą, to jest niewskazane, żeby tak spacerowało. No muszę ją puścić, ale żeby nie ten. Kto to tak ładnie idzie? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ja. Happy? Lena, trawa ci do kolan sięga. <laughs> Kosi, kosi robisz? Kosi, kosi? Kosi, kosi łapci, pojadę do babci. Babcia da mi mleczka, a dziadek ciasteczka. Nie zrobisz kosi? Mama nie może klaskać, jak ma kamerę. Kosi pięknie, brawo! Ale rączki nie do buzi, kochanie. Lenuś. Kosi, kosi łapki, pojadę do babci, od babci do dziadka, po koszyk na jabłka.
A, wstawaj już, wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Lena, nie sądzisz, że byłby czas najwyższy nauczyć się wstawać?
Proszę się przewrócić, wiesz?
Co?
Happy, happy? Czy abi, abi? O, nie podchodź do niej, tylko podejdź.
Bam!
Podejdź, ale nie podnoś. Ona wstanie o ciebie.
Wstawaj, Lena.
No zostaw ją.
Chleba. Nie, zobacz.
Tu by się w ziemi pogrzebało. O ta. Happy. Happy, ale ty spacerujesz?
Lena! Lena! No idzie, nie zdałem sobie sprawy. Nie dałem uwagi, że ktoś obok niej jest. A!
Och!
Teraz nie będę podnosił. Wstawaj. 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 Do góry.
Happy. Happy, no wstań już. Happy, powoli. Powolutku, tu jest nierówno. Bam. Hehehe.
Idziemy tam?
No ten, nie do parku tam, nie? No.